Sztuczka poproś. Sztuczka, którą dzisiaj pokażemy razem z Bordo, to poproś. Polega ona na tym, że pies siedząc podnosi przednie łapki do góry i zostaje w tej pozycji przez chwilę. Każda sztuczka bardzo fajnie wzmacnia relacje między psem a opiekunem. Opiekun poznaje lepiej swojego psa, a pies uczy się nowego zachowania. Dodatkowo sztuczka poproś to świetna gimnastyka. Doskonale wzmacnia mięśnie grzbietu oraz tylnych łap. Ale uwaga, nieprawidłowo wykonana może powodować kontuzję. Dlatego, jeżeli nie masz pewności, czy twój pies dobrze wykonuje tę sztuczkę, zgłoś się do fizjoterapeuty i poproś o konsultację. Naprowadzaj psa smakołykiem. Pierwszy etap tego ćwiczenia będzie polegał na naprowadzaniu smakołykiem. Przygotowuję w dłoni kilka przysmaków, pokazuję psu, że mam coś ciekawego, zachęcam go, aby usiadł. Gdy pies usiądzie, delikatnie przesuwam rękę z przysmakami nad jego głowę, aby oderwały się przednie łapki. Tak, świetnie. Gdy tylko to zrobi, chwalę i nagradzam. Powtarzam ćwiczenie. Tak, super pies, świetnie. Tak, ekstra, bardzo ładnie. W ten sposób wzmacniam nawyk podnoszenia przednich łap do góry, gdy pies siedzi. Jeżeli pies za każdym razem płynnie odrywa swoje łapki od ziemi, możemy zakończyć pierwszy etap. Wydłuż czas, kiedy pies ma oderwane łapy od ziemi. W kolejnym kroku będę oczekiwał, że pies coraz dłużej wytrzyma w pozycji, gdy ma oderwane łapki od ziemi. Zobaczcie sami. Tak? Świetnie. Teraz wytrzymał już prawie sekundę. Tak? Myślę, że było około półtorej. Tak. I mam dwie sekundy. Świetnie. Stopniowo oczekuję, że pies coraz dłużej wytrzyma w pozycji. Gdy osiągniemy efekt trzech czterech sekund, możemy zakończyć ten krok. Naprowadzaj psa pustą ręką i dodaj komendę słowną. W ostatnim kroku po pierwsze, coraz rzadziej będę naprowadzał psa ręką z przysmakiem, a coraz częściej pustą ręką. Po drugie będę dodawał komendę słowną. W pierwszej powtórce naprowadzę dokładnie tak samo jak we wcześniejszym kroku. Tak, świetnie. Tym razem smakołyk przygotuję w drugiej dłoni, a naprowadzał będę pustą. Chodź, Bordo. Poproś. Tak. Jednocześnie dodaję komendę słowną tuż przed momentem oderwania łapek do góry. Smakołyk w drugiej dłoni, dłoń pusta. Poproś. Tak. Wykonane ćwiczenie i nagroda. Naprowadzaj psa smakołykiem. Wydłuż czas, kiedy pies ma oderwane łapy od ziemi. Naprowadzaj psa pustą ręką i dodaj komendę słowną. Na początku oczekuję, że pies stopniowo coraz częściej będzie naprowadzany pustą ręką. Po drugie dodaję komendę słowną. W kolejnych etapach możemy ograniczać gest. Chodź, Bordo. Poproś.
Tak, brawo, dobry pies. Świetnie. Teraz ćwiczenie było dużo płynniejsze, pewniejsze. Pies chętnie, radośnie poderwał łapki do góry. I na koniec sesji nagradzam psa zabawą. Zabawa jest znakomitą nagrodą pod koniec ćwiczenia. Pies może rozładować emocje, rozluźnić się i przeżyć chwilę zabawy społecznej razem ze swoim opiekunem. Chodź, Bordo, dawaj. Tak, dobrze. Super, chodź. Dobrze. Super. Świetnie. Ekstra, tak. Bordo, poproś. Okej, brawo, fantastycznie, dobry pies. Jak widzicie, Bordo potrafi już coraz dłużej wytrzymać z łapkami w górze. A czy wasze psy znają już tę sztuczkę? Napiszcie w komentarzu. Polubcie nasz fanpage na Facebooku, bądźcie na bieżąco z kolejnymi filmami. Do zobaczenia.